Moją pasję w sprawach plastycznych zacząłem od, w zasadzie od pieluch. Jakbym miałem pięć lat już, to tak solidnie rysowałem po ścianach, gdzie się tylko dało. A później jakieś tam rzeźbienie w patykach, inne rzeczy i tak do dzisiaj. Tak do dzisiaj to trwa. Teraz dopiero zaczynam rozwijać skrzydła, bo mam, jestem na emeryturze i mam więcej czasu. Zarówno do szkicowania, rysowania i mam nadzieję, że podciągnąć się w rzeźbie, bo ostatnio zaniedbałem troszkę. W zasadzie rysunek to jest moja pasja i to jest moje serce, bo ja w to wkładam swoje serce. Jak robię jakieś tam, powiedzmy, zabytki w którekolwiek z miast, a ostatnio mi się spodobały takie kolaże, że tak powiem, łączenie różnych zabytków w jednym, w jednym miejscu z różnych miast, żeby to odwzorowywało charakterystykę danego miasta. Tu jest takich kilka na wystawie, między innymi z Egeru, z Miszkolca, z Rzeszowa, Przemyśl, takie miksy, gdzie są zabytki w jednym miejscu.
Rzeźbę zacząłem robić jakieś dziesięć piętnaście lat temu i to tak sporadycznie na plenerach, bo w domu nie miałem miejsca, a głównie specjaliz- interesuje mnie, znaczy interesuje, fascynuje mnie architektura. I w architekturze i rysunek, i rysunek piórkiem, akwarela. Wcześniej robiłem jeszcze prace olejne i akrylowe, ale teraz głównie ak-, y, szkice, takie szybkie szkice i akwarele.